Drodzy Państwo, Wojtek Kamiński, trener koszykówki, zaprosił nas w piękną podróż. Była mowa o olimpiadzie, o koszykówce amerykańskiej, o koszykówce jugosłowiańskiej. Były też wątki polskie. Gorące brawa, bo są dwaj znakomici polscy koszykarze. Krzysztof Szubarga oraz Łukasz Majewski. Zapraszamy gorąco na dwójeczkę. Jest Krzysztof Szubarga, rozgrywający Anwil Włocławek. Witam serdecznie.
Witam wszystkich.
Łukasz.
Witam serdecznie.
Jeden mikrofon będzie dla gości. Jest, o, na szczęście mamy już w tej chwili komplet. Rozmawialiśmy z trenerem Wojtkiem Kamińskim tak przepięknie o starych dziejach koszykarskich, o postaci Nikosa Galisa, o Darku Zeligu. Na kim wychowała się dwójeczka Krzysiu Szubarga i Łukasz Majewski? Kto był waszym idolem, jak byliście dzieciakami?
No na pewno, halo, na pewno do teraz znany Adam Wójcik, który w tym sezonie dopiero zakończył karierę, a grał ponad 20 lat. Od małego już go pamiętam i na pewno był to wzór.
Łukasz? Kto był twoim idolem?
My to z Krzysiem, jak to się mówi, prawie blisko, podobne roczniki, także podobnie idole, te same roczniki jakby koszykarze, także na pewno Andrzej Pluta, na pewno Adam Wójcik, Maciej Zieliński, także to była taka ta nasza era koszykarzy, na których się człowiek wychowywał.
Łukasz, Krzysztof, gdybyście mieli określić się, że dzisiaj jesteście trenerami, to za jaką koszykówką chcecie się niejako opowiedzieć? Czy koszykówką amerykańską, czy koszykówką europejską, która jest bliższa waszym sercom, waszej duszy, waszemu stylowi gry?
Myślę, że zdecydowanie chciałbym to wypośrodkować, żeby koszykówka była i efektowna, i efektywna, więc na pewno musiałbym podobierać takich zawodników, żeby to wszystko było dobrze poukładane.
Łukasz?
No ja bardziej w kierunku jednak europejskim, bo jednak dla mnie tutaj jest Euroliga jakby takim wyznacznikiem tej super gry, także inteligencja jakby koszykarska taka, to myślę, to jest ten mój kierunek, chociaż nie ukrywam, że zawsze w drużynie przydaje się ktoś taki, co pobudzi publiczność jakąś tam fajną akcją.
Dla ludzi z zewnątrz basket jest jedną z mniejszych dyscyplin, gdzie jest duża dynamika, duża szybkość rozgrywania akcji i kolosalne znaczenie ma też kreatywność. Czy przychodząc do sekcji koszykówki mieliście test na to, żeby, nie wiem, sprawdzić wasze IQ, jesteście błyskotliwi w sensie myślenia i tak dalej? Czy są takie testy w polskich klubach przeprowadzane, żeby zbadać też czas reakcji, umiejętność rozgrywania, tak jak kiedyś Jamie Glinik to robił, czy takie rzeczy się dzieją, czy nie?
Raczej no, z takich testów bardziej szybkościowych są robione jakieś kąty widzenia, kiedyś miałem takie coś właśnie na kadrze robione, ale z takich typowych IQ to raczej nie.
Zawsze ta inteligencja wychodzi na parkiecie i to zaraz ci zawodnicy, którzy są bardziej inteligentni, są postrzegani jako ci inteligentni, a ci od brudnych zadań są od brudnych zadań, także mówię, to są od razu podziały, jak ktoś ma to od razu wrodzone.
Dennis Rodman przydał kiedyś dużo kolorytu, charyzmy, szaleństwa koszykówce amerykańskiej. Czy uważacie, że w polskich warunkach taki gość jest potrzebny, żeby ewentualnie urozmaicić polski basket, czy zupełnie my jesteśmy jednak Europejczycy okopani w swoich zupełnie innych klimatach?
No myślę, że w Europie panują inne klimaty, chociaż chciałbym sam zobaczyć takiego zawodnika na przykład w polskiej lidze, jakby publika na niego zareagowała. Myślę, że by było to ciekawe. Zastanawiam się, ile procent kibiców by poparło takie zachowanie i czy by się też wzorowali na tym.
Łukasz.
Ja myślę, że zdecydowanie, jak najbardziej. To był taki człowiek, na którym sporo ludzi się wzorowało, mimo że, jak to się mówi, nie był dobrym chłopcem. Także mówię, dla samej jakby promocji koszykówki to jak najbardziej. Tylko mówię, ten Dennis Rodman, który był z tych najświetniejszych czasów.
Panowie, na zakończenie, bo oczywiście rozumiem, że za chwilę będziecie dostępni dla fanów basketu, aby udzielać autografów i rozdawać. Włocławek, stara sala kinowa, teraz to już jest piękna sala mistrzów, ale kiedyś stara sala kinowa, gdzie grało się tak, no jeszcze zupełnie inny basket. Czy lubicie, kiedy kibic jest bardzo blisko koszykarzy, czy kiedy jest troszeczkę dystansu i można się odgrodzić od emocji?
Nie no, na pewno hale w Polsce, fajnie się gra w tych halach, gdzie kibic gra, siedzi bardzo blisko, gdzie się go czuje na plecach, można powiedzieć. Więc na pewno ja jestem za tymi takimi mniejszymi halami, gdzie kibic jest blisko parkietu, a nie w tych wielkich halach widowiskowo-sportowych, gdzie tego kibica się nie czuje.
Łukasz, twoja opinia?
Tak, zdecydowanie, tak jak Krzysiu powiedział, w większych halach jest inna akustyka, inaczej jest to odbierane, inaczej się odbierany doping, a w tych mniejszych salach, czy nawet tych salach, gdzie kibic siedzi, jak to się mówi, na parkiecie, jest zdecydowanie inaczej i dużo, dużo lepiej dla zawodników.
Dziękujemy ślicznie, drodzy Państwo. Za chwilę Krzysztof Szubarga i Łukasz Majewski będą do Państwa dyspozycji. Stoisko autografowe Tauron Grupy. Dziękuję pięknie. Oczywiście to jest dopiero przystawka do głównego dania. Fenomenalni koszykarze. Jest też trener Wojciech Kamiński, który uroczo, przepięknie intelektualne wycieczki sobie czyni. Ogromna wiedza o koszykówce, to jest zacne środowisko. Koszykówka pod auspicjami Tauronu datuje się od roku 2009, choć jak pamiętamy, ta dyscyplina narodziła się dawno temu, bo w 1891 roku, pierwszy raz na olimpiadzie obecna w 1904 i oczywiście wejście profesjonalistów, zawodowców datuje się na rok 92, a więc Igrzyska Olimpijskie w Barcelonie, kiedy to słynny Dream Team pojawił się i zdobył złoty medal. Drodzy Państwo, jest to rzeczywiście cały czas akcja bardzo sympatyczna. Polskie piłkarki ręczne.
KPR Chorzów i są też brązowi medaliści PGNiG Superligi ze Stali Mielec, a więc można, jak ktokolwiek chce, się przymierzyć i zobaczyć, czym pachnie gra niegdyś nazywana od dzielnicy Kalisza dzisiaj, a niegdyś miejscowości pod Kaliszem, gdzie polscy legioniści uczyli się od niemieckich wartowników gry zwanej Szczypiorniakiem od miejscowości Szczypiorno. Dziś piłka ręczna to oczywiście szalenie popularny sport. Polacy mieli medal olimpijski brązowy, 76 rok. I myślę, że bardzo fajną ofertą dla Państwa będzie możliwość zmierzenia się na zaimprowizowanym boisku do piłki ręcznej, a więc niegdyś jedenastki grały, teraz siódemki. Kto chce, może spokojnie sobie w tej chwili przymierzyć się piłkarki ręczne KPR Chorzów, a więc Ruch, wielki klub, dziewięciokrotne mistrzynie Polski i Stal Mielec, a więc niegdyś wielosekcyjny klub, teraz również opiekuje się tą ekipą grupa Tauron Polska Energia. Zapraszamy gorąco.